Siemano, witam ponownie. Vloczka sobie zrobimy, przejedziemy ogarkiem kawałek. Co dopiero co go odpaliłem, szmatką przetarłem, kawałek przejechałem. No, trzy kawałek z około dwóch kilometrów. E, I zaraz zrobimy sobie troszeczkę dłuższą trasę, nie jakąś tam nadmiernie długą, ale e, myślę, żeby go kawałeczek przepalić. Tak więc bez zbędnego gadania mocuję telefon do klatki piersiowej specjalnym mocowaniem i ruszamy. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. O. No i trzeba, jak instrukcja mówi. Koszulka, jedyneczka i góra. Jak dobrze pamiętam, mamy dzisiaj e, dziesiątego grudnia. Nie jest zimno, jest chyba z dziesięć stopni. Dlatego stąd taka decyzja, aby trochę ogarka przepalić. E, przypominam, dwa platynka S T D I, oryginalny gaz. Zobaczymy, ile to wszystko wytrzyma. Wiecie, co ogarnę, tego nie zmieniam. Jak chodzi, to chodzi.
No i dobra, dojechaliśmy. Wydaje mi się, że będzie trzeba w wolnej, w wolnej chwili spojrzeć sobie na świecę zapłonową. Może gdzieś tam przerwę trochę zmniejszyć. No, w sumie trochę ma problem tam na zimnym, to trzeba kilka razy kopnąć, ale wchodzi na obroty, jak już jedzie, to jedzie. Nie ma, że tam przerywa, że mu czegoś brakuje. No i na ciepłym, jak już się zwalnia, na luz się wrzuca, to potrafi przygasnąć, nie? Na światłach częściej, a podczas, podczas po prostu bez świateł, gdzieś tam na bocznej drodze, jak wyłączę, to nie tak szybko, ale też gdzieś tam, więc są jakieś raczej zakłócenia w pracy silnika gdzieś tam spowodowane pewnie, pewnie przerwą na platynkę, może trzeba coś tam podkręcić, może tak jak wspominałem, tą świecą, nic poważnego, prost, proste rzeczy same. No tak, no ostatnio jak ustawiłem zapłon, to, to już nie patrzyłem, przesmarowałem filtr, wsiadłem, kilkanaście tam kilometrów zrobiłem i, i tam już w ogóle nie zaglądałem, więc tak jeździłem. Było nawet spoko, teraz coś, coś tam się rozregulowało, ale zapala. Ważne, że zapala, jeździ, światła świecą, tylko mówię, kwestia regulacji, dobrze się przyjrzeć, może czujniczek zegarowy podłączyć, tak dokładniej to jeszcze zrobić. Wypadałoby też, żebym sobie założył na tą gumę te opaski z jednej, z drugiej strony muszę kupić, chociaż też nie są łatwe do, do dostania te oryginalne, z tego co patrzyłem. No i tak, no chyba, że jest za dużo paliwa, no może też być tego kwestia, że gdzieś tam wpada w jakieś dziwne zakłócenia. Ale ogólnie dobrze jeździ. Nie mam z nim większych problemów. Mówię, jest na platynkach, jest oryginalnie, jeżeli coś wystąpi, albo e, jak będę za jakiś czas grzebał, ustawiał przerwę, gdzieś tam majstrował, to coś tam postaram się wrzucić. Jeżeli jesteście z Łódzkiego albo z gdzieś z okolic, nawet z Polski i gdzieś jeździcie na zloty motorkami, W S kami, ogarami, komarami, to możecie w komentarzu dać znać. Ja też się od dłuższego czasu wybieram którymś motorkiem, nie wiem, komarkiem, ogarem, W S-ką na zlot, ale wiecznie, wiecznie niestety nie ma na to czasu. Ale może się w końcu uda. Ważne, że te motory są w miarę porobione.
Albo kwestia paliwa. O, teraz zakręciłem kranik. Zakręciłem kranik. Yy, trochę paliwa przepalił. Teraz to, co ma w komorze, przepala. No i elegancko chodzi. No więc może i wypadałoby, że jednak przy tym paliwie zobaczyć. No i tak zawsze patrzę. <laughs> Patrzę wszystko. O. O, no to chyba się sprawa rozwiązała. Patrzcie, chyba kwestia gaźnika. Gaszę, przekręcam, bez dodawania gazu. Teraz muszę mu dać trochę paliwka. Dobra, zakręcę. Na zakręconym kraniku śmiga. A jak odkręcę kranik, no to gdzieś tam wpadnie w zakłócenie. No właśnie, tego typu rzecz. Może mu gdzieś tam obniżę na tej, na blaszce poziom. Dobra, niech sobie przepali. Dobra. Też pragnę dodać, zwracajcie uwagę e, na tak prymitywną, prostą rzecz, jak jest fajka zapłonowa, ponieważ miałem dwie nowe, zapasowe, e, z polecanego sklepu kupione N G K fajki, plastikowe N G K. Miałem, zdarzało się, że one działały. Wkładałem w motor, odpalałem, wszystko było ok. A dwie nowe, wyobraźcie sobie, były niesprawne. Niesprawne, zakładałem i nie było iskry. I ustawiałem, i kombinowałem, i platynki, i cewka, i wszystko co tylko możliwe, tak w tych motorach. E, I nic nie pomagało. A odkręciłem fajkę, patrzę, jest iskra. Nie? Mówię, coś jest nie tak. No i kto by pomyślał, że to może być spowodowane nową, nigdy nie zakładaną fajką prosto z pudełka. I polecam kupić sobie tak, tak najpewniejsze, jak ja przeglądałem internet, może są jakieś lepsze, ale mnie jeszcze nie zawiodły. Te, co się stosuje właśnie w Simsona, nie? I F A czy coś takiego, te fajki chyba są. Nawet jakieś tam niemieckie też są zamienniki tej I F Y i też są dobre. One kosztują czterdzieści pięćdziesiąt złotych, ale są lepsze niż te po pięć złotych czy po dziesięć, naprawdę. Zaoszczędźmy sobie nerwów i zastosujmy coś, coś lepszego, bo to potem się zemści, jak założymy coś taniego i bezsensownego. No i tak, no.
No w sumie nie wiem już, na którym motorze jeździć, bo już trzy, trzy takie motorki, którymi użytkuję. Mm, ale plan jest taki, że jak już tego trochę podreguluję lepiej, to, to, to zrobimy sobie dłuższą przejażdżkę gdzieś naprawdę, e, gdzieś tak, no, z pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. Zobaczymy, co się będzie działo. Bardzo jestem ciekaw. Chętnie to wyzwanie podejmę. No tymczasem przejedziemy się kawałek dalej. Tak może być. Kranik. Jedyneczka. O. Bydło. Tu mamy. To jest taki dzisiejszy krótki vlog. Aby, aby przepalić ogara. Może jak czasu starczy, wsiądę na W S-kę bardzo chętnie. Komara to mi się nie chce, no. Komar to jest na, no, ja jakoś, na komarze się najwięcej najeździłem, to jakoś tak nie mam, e, nie mam jakiegoś takiego pragnienia, by na niego wsiąść. Tu gdzie jadę jest normalna droga wewnętrzna jakaś, nie wiem, czy to jest prywatna, czy też nie. Nie było żadnego znaku. O, jakaś dojazdowa, ale nie będę tędy jechał. Dużo piachu jest. No, ogar, pokaż moc.
Dobrze, moi drodzy, tak więc ja będę kończył na dzisiaj. Powoli dojeżdżam. Może nagram taki jeden gadżet, to jeszcze wrzucę, który wytestowałem. Eee, no i może wrzucę odpalenie W S ki po, po czterech miesiącach chyba nie odpalania. Trzech albo czterech. Tak więc do następnego, hej!